Czołem. Dzisiaj taka pogadanka, powiedzmy unboxingowa, tak? Pamiętacie, jak ja na przykład otrzymuję jakieś komiksy w ramach współpracy barterowej od wydawnictwa, to zawsze prezentuję na kanale, jeszcze zanim się pojawią recenzje, prezentuję po prostu, co otrzymałem, jak to wygląda, co, jakie są moje oczekiwania i tak dalej, przed lekturą. Coś w stylu właśnie takiego unboxingu. Tym razem jest trochę inaczej, ponieważ dostałem książkę. Ja o tą książkę nie prosiłem. Przemysław Budziński to jest tam jeden z moich, powiedzmy, znajomych na Facebooku, tak? Jest to self-publisher, który akurat okazało się, że obejrzał kilka moich materiałów związanych z self-publishingiem. Kiedyś tam też rozmawialiśmy o multiversum, jakiejś konstrukcji. Niemniej stwierdził, że po prostu w ramach, no nie wiem, jakiejś tam, no, po prostu przyśle mi swoją książkę. No mówię, no dobra, nie musisz, tak, bo ja też powiedziałem, że nie wiem, kiedy ją zrecenzuję. Prawdopodobnie dopiero to może być albo grudzień, albo nawet przyszły rok. Od razu uczulam. Naprawdę nie wiem, kiedy to zrecenzuję, bo ja już obecnie, w chwili jak teraz to oglądacie, to ja nagrywam, a mamy wrzesień, podkreślam, ja nagrywam materiały już na listopad i grudzień. Tak, ja już mam październik dawno nagrany cały i zmontowany i czeka na YouTubie, natomiast już wrzucam materiały na listopad i grudzień. Niektórzy pytają, czy ja nie odpalę e, tego tam wspierania dla autorów, żeby móc szybciej obejrzeć dany materiał. Ja mówię, na razie nie mam tego głowy, bo to też jeszcze trzeba jakieś tam weryfikacje, weryfikacje porobić. Na razie, wiecie, mam też małą publikę. Może kiedyś w przyszłości. Natomiast e, otrzymam od niego jego książkę Cisza Roju. Z tego, co zrozumiałem, jest to książka fantasy science fiction, coś w tym stylu. I zrobimy tą prezentację, bo ja, jak wiecie, ja nie biorę ogólnie mm, współprac książkowych, tak? Jestem pisarzem, więc uważam, że byłoby to i nie fair, gdybym brał współpracę książkowe. Zawsze też jestem szczery. E, komiksy to jest co innego, tak? Ja też to uważam komiks za literaturę, ale to jest jednak coś zupełnie innego. E, natomiast mm, jeżeli idzie o książki, ja sam sobie po prostu wybieram i głównie słucham w formie audiobooków, aczkolwiek też mam sporo tego w bibliotece, na przykład niektóre audiobooki, które odsłuchałem, sobie kupiłem też fizycznie. Mam też kilka książek, znaczy już więcej niż kilka, kilkanaście książek self-publisherów. Część już mam przeczytane, część dopiero chcę przeczytać, więc ja to będę ogólnie omawiać, tylko że ja zawsze mówiłem, będę szczery, będę do bólu szczery. Na tym zbudowałem ten kanał i też z-, nigdy nie wymagam, żeby wszystkim się podobało to, co ja piszę. Też zawsze proszę, jeżeli ktoś przeczyta moją książkę, niech będzie szczery, tak? Bo ja sobie zdaję sprawę, że moja twórczość nie musi każdemu się podobać, a ja piszę to, co ja sam chciałbym przeczytać. Ja piszę dla siebie, a to, że akurat ludziom, coraz większej grupie ludzi podoba się to, co ja piszę, no to jest inna zupełnie sprawa.
Natomiast zrobimy ten unboxing, tą prezentację w następujący sposób. To jest taki pierwszy raz, kiedy ja właśnie coś takiego robię, jeżeli idzie o książki. Czyli ja wam przeczytam blurb, bo na bazie blurba, najczęściej, jakby nie patrzeć, na bazie okładki i blurba, e, decydujemy, czy chcemy coś zakupić. Tyle, że ja ten blurb przeczytam i my go skomentujemy. Tak? Coś jakby komentarz do trailera, czyli nasze oczekiwania. A więc zacznijmy od tego, że sam tytuł mi się cholernie podoba. Cisza roju, jeszcze tom pierwszy, Insektorium. To brzmi ciekawie. To naprawdę brzmi ciekawie. Plus ogromny za okładkę. Okładka ma znaczenie, co udowodniło mi już wiele osób. Tak samo jak w przypadku audiobooków lektor ma znaczenie. Natomiast tutaj wielki plus za okładkę. W ogóle to jest jeszcze foliowane, więc są uszlachetnienia. E, znaczy, lakierowane się chyba mówi. E, natomiast mi się strasznie to podoba, bo to jest w formie takiej koperty, która jest zalakowana i jeszcze właśnie mamy tą mrówkę. Nie? No, bomba to wygląda. Jeszcze jeden plus, który muszę da-, da-, oddać tej wersji właśnie drukowanej i który mi się bardzo podoba, mianowicie mapka w środku. I mamy tą mapę z różnymi tutaj herbami, jak rozumiem. Mamy całą mapkę właśnie tutaj opisaną. No to mam jeszcze dedykację dla siebie, tak? I to, co jeszcze jest fajne, to autor dorzucił pieczątkę. Pieczątkę w formie właśnie tej pieczęci, która jest na okładce. A więc jakby nie patrzeć już z punktu takiego czysto estetycznego, ta książka cholernie mi się podoba. Jeżeli na przykład byłbym na targach i zobaczył to, to tak, to bym podszedł. I powiem szczerze, nie wiem, czy bym nie kupił, tak? E, bo to, co jest tu opisane z tyłu, trafia w moje nuty. Tak? To mocno trafia w moje nuty. A więc no mamy oczywiście takie mm, górnolotne rzeczy, ale to pasuje. Ja takie rzeczy lubię. A więc mamy tak, śmierć, wojna, głód, zwycięstwo. A więc pierwsze trzy, śmierć, wojna, głód, to są pierwsi trzej jeźdźcy apokalipsy. Tylko że tutaj mamy zamiast śmierci, mamy zwycięstwo. I to mnie ciekawi. To jest strasznie ciekawe. Więc nie mamy czterech jeźdźców apokalipsy, bo śmierć zamieniono na zwycięstwo. To jest interesujące. Mnie osobiście, jako fana literatury fantastycznej, jako fana multiversum, jako autora własnego multiversum, bardzo to zaciekawiło. No to teraz jedziemy, blurb, z komentarzem na bieżąco, żeby nie było. A więc tak, Antarkta, niegdyś Antarktyda, ostatni bastion życia, Ziemia, której nie dosięgły starożytne plagi. Jeszcze. A więc mamy nie tylko czterech jeźdźców apokalipsy, którzy są właśnie na początku, przy czym jeden, jak wytłumaczę, zmieniony, ale jeszcze mamy plagi egipskie. I co ciekawe, jak zauważyłem na, na początku, Mamy tutaj autor nieznany i opisanie tych wszystkich dziesięciu plag. Już to jest kolejny plus, który powoduje, że mnie coraz bardziej ciekawi i nie ukrywam, oczekiwania rosną. Moje oczekiwania tej książki bardzo poszły do góry już po tych małych elementach. Tych, których wam dotąd omówiłem. A to jest do, dopiero tyle, tak? Jeszcze zobaczcie, ile będzie zaraz w całej prezentacji. Dalej. Kolejny akapit blurbu. W mroku lazaretu budzi się patron Nataniel, zbudowany z krwi i śmierci. Opuszcza swoją przystań, udając się w podróż, gdy proroctwa Kainitów szepczą o bezwzględnym końcu. Nataniel daje się zaprosić na kolejną wyprawę, jeszcze bardziej niespodziewaną. I teraz tak, możemy powiedzieć, okej, klisza, znowu Nataniel, znowu ten, ale znowu to wszystko już było. Ale powiedzmy sobie uczciwie, to pasuje. Ponieważ cały ten wydźwięk, ten cały wydźwięk religii abrahamowych, bo tutaj nie mówimy stricte o chrześcijaństwie, chociaż widać no, nawiązania, można powiedzieć, że do Biblii, natomiast mowa o religiach abrahamowych, tak? Kto nie wie, to są wszystkie religie związane z judaizmem, islamem i e, chrześcijaństwem, które wywodzą się właśnie od Abrama, tak? Czyli właśnie religie abrahamowe. A więc to tu pasuje. Ba, ja sam wykorzystuję motyw religii abrahamowych połączony z mitologiami śródziemnomorskimi i nie tylko. A więc czuję się wręcz jak w domu. To są motywy, które są często wykorzystywane w literaturze, ale ja je lubię. One mi się jakby nie nudzą. Pytanie, jak zostaną użyte. To, że mamy Nataniela zrodzonego, zbudowanego z krwi i śmierci, nie jest dla mnie niczym nowym, bo już się z czymś takim spotykałem i w komiksach, i grach, i książkach, ale mi w niczym nie przeszkadza, bo pamiętajcie, ja nie uważam, że książka musi być oryginalna. Czy w ogóle jakiekolwiek dzieło, książka, film, komiks, gra, nie muszą być oryginalne. Muszą być spójne, muszą być ciekawe i muszą mieć fajnie nie tylko zarysowany świat, ale dobrze zrobiony konflikt, fabułę i ciekawe postacie, z którymi ja chcę spędzić czas. To mi wystarczy. A czy to będzie odgrzewany kotlet? Kurde, ja uwielbiam odgrzewanego kotleta, ja uwielbiam schabowego. I mogę go jeść, ile mi dusza zapragnie. Ale schabowy schabowemu nierówny. I tak samo jest tutaj. Klisza kliszy nierówna. Można to dobrze zrobić, a można to spieprzyć. Na razie zapowiada się to ciekawie.
Kolejny yy, akapit. Tan, syn Sana Okhaka, króla Maori, również przemierza Antarktydę. Wędruje na polecenie ojca u boku Ariona, posłańca cesarzowej Beatrycze. Młody książę doświadcza tak wytchnienia, jak i trwogi. Wędrówka przynosi zaskakujące rezultaty, nie tylko dla jej uczestników. Yy, więc znowu mamy to samo, co w powyższym akapicie. Wszystko brzmi znajomo dla kogoś takiego jak ja. Dla kogoś, kto siedzi w fantastyce kilkadziesiąt lat, ponieważ ja moją przygodę z fantastyką zacząłem jako dzieciak w przedszkolu, gdy czytano mi Narnię, a potem sam, kiedy poszedłem do szkoły, czytałem Narnię, czytałem Hobbita. Jeżeli chodzi o Władcę Pierścieni, czytałem raz i nie jestem fanem, wolę Lewisa. Jest w planach materiał, gdzie chcę omówić właśnie, dlaczego wolę Lewisa od Tolkiena, jeżeli idzie o twórczość. Także e, będzie taki materiał. Nie wiem, czy jeszcze go na ten rok dam radę wrzucić, ale go chcę na pewno w tym roku nagrać. A więc mam znajome schematy, schematy, które lubię. Mam już parę fajnych zmian, chociażby właśnie ten śmierć, w, y, śmierć, wojna, y, głód, zwycięstwo. Znaczy śmierć jest, e, Boże święty, e, śmierć, wojna, głód, zaraza. Nie ma zarazy, jest zwycięstwo. O, mój błąd, przepraszam, sam się wcześniej nie jest zamiast śmierci, zamiast zarazy jest zwycięstwo. E, także jest już dla mnie duże pole do sporych oczekiwań, że tak się wyrażę. No i końcówka to jest coś zżera Antarktę od środka, kęs za kęsem, coś trawi ostatni bastion. Jak mają się do tego uosobienia śmierci, wojny, głodu i zwycięstwa. I ha, jeszcze jedna rzecz, książka ma ta, oznakowanie osiemnaście plus, czyli tylko dla dorosłych. A więc, też to oznakowanie jest ważne, bo nie będziemy się szczypać, co jest dość istotne. Więc możemy tutaj opisać więcej, tak? A więc, oczekiwania spore, wydanie bardzo ładne, solidne. Jeżeli idzie o ilość tekstu na stronę, to w ogóle jeszcze mamy czasami takie właśnie fajne grafiki, to raczej to się będzie czytało szybko. Jaki jest styl autora? Dopiero się przekonam tak naprawdę. Czy mam zamiar przeczytać tą książkę w tym roku? Tak. Czy recenzja będzie w tym roku? Nie wiem. Od razu mówię, nie wiem. Jeżeli tak, to albo listopad, albo grudzień, albo dopiero nawet będzie w styczniu, ale bardziej przełom listopada, grudnia, patrząc ile już mam materiału, to pewnie nie dziwię się, jak to poleci na grudzień. Z drugiej strony ja wrzucam materiał co drugi dzień, więc w razie czego mogę gdzieś tam coś dodatkowego wcisnąć, nie? Niemniej dziękuję autorowi za przesłanie tego egzemplarza. Na pewno będę szczery, jak to będę oceniać. No nie ukrywam, oczekiwania po przeczytaniu blurba i tak dalej są wysokie.
Ech, jak wyjdzie finalnie? Przekonamy się, jak przeczytam. Niemniej, gratulacje za odwagę, że to jest self-publishing. To jest też kolejny dowód, że można self-publishing wydać solidnie, jeżeli idzie o chociażby samą jakość, bo szczerze mówiąc to, co czasem wydają wydawnictwa, to aż się nóż w kieszeni otwiera. Bardzo ładnie jest to wydane, bardzo solidnie, jeżeli idzie o właśnie tą mapkę, dodatki i tak dalej. No to jeszcze też dostałem takie dwie zakładki, tak, to akurat tam mi się naprawdę fajnie, fajnie podoba, nie? Więc to temu będę używać. No a tu jest, no tu, tu czytam, no to, bo to jest y, Światy Równoległe, autor założył wydawnictwo Światy Równoległe. Także zobaczymy, jak to wyjdzie w praniu, zobaczymy, kiedy pojawi się tom drugi, bo każdy autor ma swoje tempo pisania. E, I to tyle, jeżeli idzie o tą prezentację książki. Piszcie w komentarzach, czy was to zaciekawiło, czy lubicie takie klimaty, czy sięgniecie po tą książkę. Jeżeli tak, no to ja zostawię gdzieś tutaj w komentarzach albo w opisie zostawię namiary, które znajdę, tak? No po prostu gdzie, to, gdzie tam widziałem, można zdobyć. Ja się wezmę za lekturę w pierwszej wolnej chwili, czyli najwcześniej pewnie w październiku, ale to tak w połowie października, bo na razie to muszę jeszcze ogarnąć sporo komiksów i muszę ponagrywać masę materiałów związanych z już odsłuchanymi audiobookami, przeczytanymi komiksami. Plus też napisać swoje kolejne książki, bo wiecie, żona, żona redaktorka mnie ściga, że ja muszę jeszcze w tym roku oddać jej dwie książki, tak? Które już mam mocno napisane, ale jednak trzeba je dokończyć, tak? A zostało ile? Trzy miesiące z okładem. Więc ja chciał, chciałbym to skończyć też pisać, nie? No to jakby nie patrzeć, no to jest najważniejsze dla mnie, to jest główny priorytet. Niemniej to tyle. Także komentarze są wasze. Piszcie, co wy sądzicie o takiej formie omówienia książki, jakby, na, może nie omówienia książki, tylko omówienia oczekiwań od książki, tak? Takiego właśnie, takiej zapowiedzi. Dyskusja pozostaje w waszych rękach. Trzymajcie się ciepło i do zobaczyska. Hej!